Zadbaj o stawy, kości, mięśnie, cerę z dystrybutorem pastylek Kolagen Cito firmy Reuter. Pastylki Kolagen Cito dostępne w aptekach i zielarniach.
Urzędnicy z Siemianowic Śląskich wychodzą na ulicę i pytają mieszkańców, co nie podoba im się w ich dzielnicy. Dziś odbyła się druga taka akcja, tym razem w dzielnicy Hugo. Każdy mógł powiedzieć, co chciałby zmienić, a problemy są różne, od tych bardziej do mniej poważnych.
Jedną z tych bolączek to jest wiadukt, który się znajduje około sto metrów stąd, który w czasie deszczu nawalnego, ale i większego deszczu jest nieprzejezdny, a jest to dla nas takie kluczowe miejsce w dostaniu się do miasta, do lekarza, do szkoły, do sklepów, bo tutaj na tej dzielnicy nie ma tutaj generalnie ani sklepów, ani lekarza, ani szkoły. I mamy problem z przedostaniem się na drugą stronę.
Ja mam tylko jedno ale. Brudno jest na ulicy, jest po drugiej stronie zakład pracy, wiecznie jest brudno i za szkołą teren prywatny też jest zaniedbany.
Swoją opinię mieszkańcy mogli też wyrazić za pomocą ankiety, którą przygotował Urząd Miasta.
Jednocześnie pytamy też o to, co im się podoba z tego, co już zrobiliśmy, ponieważ jesteśmy na etapie tworzenia gminnego programu rewitalizacji, e, który to będzie odpowiadał na potrzeby właśnie mieszkańców e, tych najbardziej zaniedbanych do tej pory dzielnic. E, Chcemy po prostu wyłapać te najbardziej problemowe obszary, można tak powiedzieć, po to, aby wdrożyć konkretne działania i e, konkretnie uporać się ze wszystkimi zgłaszanymi e, bolączkami naszych mieszkańców.
Kolejne spotkanie z mieszkańcami obejmować będzie osiedle Laura Hutte.